Pani Agnieszko, Pani córka Julia uczęszcza na zajęcia języka angielskiego do Akademii Rozwoju What's Up już ósmy rok. Proszę powiedzieć, jakie są Państwa wrażenia i odczucia po tylu latach nauki u nas.
No Julia jest tym pierwszym rocznikiem, który rozpoczął naukę z panią Eweliną w tej nowej szkole, którą pani tutaj otworzyła w Barczewie. Była to pierwsza szkoła, jedyna jaka była i dzieci chętnie myślę, że uczęszczały. Było coś to dla nas nowego, że otwieramy w końcu i w naszej miejscowości coś, gdzie dzieci będą mogły uczęszczać, mogły zdobywać wiedzę, umiejętności, rozwijać się. Ja jestem z mojej córki bardzo dumna, ponieważ dobrze, wydaje mi się, opanowała ten język. Nawet chciała w tym roku zdawać egzamin międzynarodowy Cambridge. No, ze względu jaka sytuacja wyniknęła, nie mogła tego zrobić, ale w tamtym roku ten egzamin zdawała i uważam, że poszedł jej bardzo dobrze. Więc cieszę się z tego, że dzieci mają tą możliwość rozwijania się, przebywania w tej szkole i to, że szkolą swoje umiejętności. No moja córka nawet myśli o zdawaniu do szkoły z dwoma językami, więc myślę, że <laughs> czuje się pewnie z języka angielskiego, że osiągnęła tę umiejętność.
Super, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.